Cześć, ja jestem Miklik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, wam pokażę, jak zainstalować y, shadery do Minecrafta, słuchajcie. Y, tak, jest to bardzo proste, y, ale wiele osób tego niestety nie potrafi. Y, także co, y, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania tego odcinka. Okej, na początku, słuchajcie, przechodzimy sobie na stronę optifine kropka net, linka macie oczywiście w opisie. No i jak jesteśmy już na tej stronie, mamy tak, o, tak oto ona wygląda, klikamy sobie tutaj w zakładkę Downloads. Tutaj będziemy mieli e, tych wersji mało, e, prawdopodobnie ja mam akurat jedną, ale że jeśli ch- interesuje nas inna wersja, e, to klikamy Show All Versions. E, I tu mamy każde możliwe e, wersje do pobrania. My, nas interesuje jeden szesnaście cztery, powiedzmy, bo jest to najnowsze, y, najnowsza wersja. Klika, e, czy- klikamy download, czekamy pięć sekund, yy, skipujemy i klikamy download. E, no i to się nam zacznie pobierać. Ja już to mam to pobrane w, tutaj, w, jak widzicie, Optifine'a. E, no i jak mamy y, pobranego tego Optifine'a, y, to y, musimy go otworzyć. E, Lecz kiedy macie go otwieranego za na przykład za przeglądarką albo na przykład za, e, e, przez WinRara, tak jak ja, to po prostu wchodzimy w pliki, robimy sobie pobrane, mamy tego Optifine'a, klikamy prawy przycisk myszy i robimy utwórz za pomocą e, i klikamy sobie tutaj e, Java e, T M Platform C Binary e, i wtedy nam się to otworzy. Jeśli wa- ma, nie macie tej zakładki, to poszukajcie w internecie y, y, poradników właśnie, jak y, to zrobić y, i klikajemy po prostu install. Y, po prostu tutaj wybieramy oczywiście plik, w którym chcemy mieć zapisanego tego Optifine'a, no i Optifine Success, nigdy tego nie umiem przeczytać, przepraszam, installed. Klikamy OK i to jest już wszystko. Optifine zainstalowany. Zanim jeszcze przejdziemy do Minecrafta, musimy pobrać sobie jakieś shadery. Ja pobieram ze, y, shadery ze strony y, Sildur's, Sildur's Shaders. Ym, macie linka w opisie, y, także wejdźcie tam, bo bardzo są ładne te shadery, jak widzicie, o, zobaczcie, bardzo ładne. Y, także po prostu mi się bardzo one podobają. Schodzimy sobie niżej i mamy tutaj wszystkie te shadery dostępne z tej strony. Y, I tutaj mamy tak, li- light, medium, high, high, motion blur, extreme, extreme, volumetric light. Ym, dlatego i teraz zależy to od komputera, bo wiadomo, takie F P S-y zżerają około tych F P S-ów sto pięćdziesiąt, te najwyższe. E, A te na przykład zżerają około trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt max. E, Także jeśli macie jakiś słaby komputer i macie powiedzmy sto F P S-ów na Minecrafcie albo powiedzmy sześćdziesiąt, to opłaca się e, zainstalować te shadery albo w ogóle ich nie sz- instalować. Jeśli macie takie lepsze komputery, ja osobiście e, korzystam z Extreme, e, bo one są bardziej opłacalne według mnie. Te, z tych nie korzystam, bo wiadomo, jakieś ścinki będą, E, klikamy sobie i jeśli wybierzemy już, jaki chcemy zainstalować shadery, klikamy sobie download. Kli- Czekamy tutaj sześć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Klikamy sobie skip i klikamy download. I tutaj nam się zainstalowały, jak widzicie, te shadery. Um, one nie, najlepiej, żeby były w WinRaru, bo bardziej się to po prostu opłaca. E, Wypła- wypakujemy, przepraszam za syf na pulpicie, ale ja to będę musiał pousuwać e, niedługo. Niedługo robię czyszczenie, więc się nie martwcie. E, także słuchajcie, i na wypakowujemy sobie to na pulpit, e, albo tak, na pulpit może najpierw, nie będziemy kombinować, e, po prostu wypakowujemy sobie to na pulpit. E, proszę, mamy. E, I teraz wchodzimy sobie do Minecrafta. E, ale jak wchodzimy do tego Minecrafta? Wchodzimy sobie po prostu w nasz launcher. E, I jak jesteśmy w tym launcherze, klikamy sobie tutaj zakładkę instalacje. E, Ja tu sobie, sobie wszystkie pousuwam, bo ja mam już tu bardzo dużo. Yy, dobra, powiedzmy, że o, tyle usunę. Yy, I teraz robimy sobie tutaj nowa instalacja. Instalację możemy sobie nazwać jak chcemy, ja sobie ją nazwę poradnik. I teraz w wersji jest bardzo ważne, musicie yy, znaleźć coś takiego jak yy, Release jeden szesnaście cztery lub inna wersja Optifine, yy, bla bla bla. Yy, I bo po, dzięki, na, no, przepraszam, że się tak zacinam. Yy, kiedy zainstalujecie Optifine'a, yy, to po prostu możecie, yy, będziecie mieli coś takiego. Jak nie zainstalujecie tego Optifine'a, no to nie będziecie mieli shaderów. Dlatego musicie mieć tego Optifine'a. Yy, klikamy sobie to Release jeden szesnaście cztery Optifine, coś tam, coś tam. Yy, I klikamy po prostu stwórz. Yy, przepraszam jeszcze raz, że dzisiaj się tak zacinam, ale no bardzo szybko mówię i zaraz się serio tak zatnę po ten, że no będę mówił jak nie wiadomo co. Yy, mamy ten poradnik, w sensie ja to nazwałem poradnik. Klikamy sobie graj. O Jezu, zapisz, graj. To sobie roz, yy, pomijamy, jak takie coś wam wyskoczy. Yy, no i nasz Minecraft wam się uruchamia. Yy, lecz jeszcze nie mamy tych shaderów wgranych, bo słuchajcie, musimy, musi nam się uruchomić komputer. Yy, komputer, tfu, Minecraft, <laughs> przepraszam, już dzisiaj odpadam, jeśli chodzi o odcinek, ale chciałem się nadrobić, bo nie było bardzo dawno długo odcinków, więc zrobię kilka dni daily może. No i jak jesteśmy już w tym Minecrafcie, to tu powinniśmy mieć Minecraft jeden szesnaście albo jakaś inna wersja zmodyfikowane lub po angielsku modded. No i jak jesteśmy już w tym lobby, to klikamy ustawienia, ustawienia graficzne, shadery. I tutaj będziecie mieli prawdopodobnie bez tego wszystkiego, będziecie mieli wyłączone i domyślnie. Yy, I jak wgrać te shadery? Klikamy sobie tutaj folder, folder na shadery i otworzy nam się taki folder. Tu są moje shadery, więc na to nie patrzcie. Yy, ale co zrobić, żeby mieć te shadery, które sobie pobiera, pobraliście? Te shadery, które macie na pulpicie, tutaj, to są te właśnie, które pobraliśmy, po prostu przesuwacie do tego, folderu. I tego nie będziecie raczej mieli, bo y, po prostu ja drugi raz to pobieram. Y, przy, y, dlatego tego nie przesuwam, po prostu przesuwacie i już tutaj będziecie mieli te shadery. Jak przesuniecie do tego folderu, już nic nie wystarczy robić tutaj, już to będziecie. Ja już to mam tutaj, jak widzicie. Yy, klikamy sobie te shadery, gotowe. I teraz zobaczmy, jak wejdziecie sobie na domki. No, pfu, jakie domki na świat. Ja po prostu nazywam to domki. Yy, to słuchajcie, mamy już te shadery zrobione. Yy, jeśli ktoś nie widział P S tego domku, jak go zbudować, to wbijajcie. Przepraszam, że jeśli teraz mogą być jakieś lagi, ale nie ustawiłem nagrywarki, żeby nagrywać grę. No, woda wygląda tak. Proszę, zobaczcie. Takie, takie shadery nawet według mnie spoko, nagrywam na nich. Yy, możemy wziąć nawet sobie liście, te takie typowe rzeczy. O, zobaczcie, no tak one wyglądają. Także co, to będzie w-, praktycznie już chyba na tyle. Yy, dzięki wam za oglądanie, słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Yy, subskrybujcie kanał oczywiście i lecimy po tysiąc. Mam nadzieję, że do czerwca zdążymy, bo wtedy są moje urodziny. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!